Siemanko, siemanko moi kochani, witam w SAWIO Fight. Chciałem się z wami podzielić super patentem, jeśli was coś boli w plecach, no to słuchajcie, tak wygląda ratunek. Piłeczka gumowa. Pokażę wam szybciutko, jak to, jak to wygląda. Wyobraźcie sobie, że to jest tył. Tył naszego ciała, czyli kręgosłup, tak? Nie najeżdżamy, broń Boże, na kręgosłup, tylko podjeżdżamy sobie piłeczką. Hops, hops, tak? Czyli tu mamy kręgosłup. Na początek proponuję o taką odległość od kręgosłupa, taką. No i oczywiście możemy sobie jechać na przykład od dołu do góry. Jeśli, jeżeli znajdziecie jakiś punkt, pyk, zatrzymujemy i leżymy sobie na piłeczce. Oddychamy dziesięć, dwadzieścia sekund, trzydzieści. Jak puści, lecimy powoli jeszcze dalej, tak? I powolutku sobie zatrzymujemy w jakichś miejscach niepokojących. Potem przechodzimy na drugą stronę, tak? Jedziemy sobie. U mnie często też tutaj gdzieś pod łopatką siedzi, tak? To też możemy się zatrzymać i potem coraz wyżej. No i oczywiście można jeszcze takie ruchy robić, tak? Czyli jeździmy hops, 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 hops. No tu też w tych częściach dobrze siedzi. No dobra. Mała, mała pokazóweczka, piłeczka podlędźwia. To jest mój, moja pięta achillesowa. Czyli tak, wsadzamy sobie. No i tak, albo całe ciało kładziemy na podłogę i pomalutku się przesuwamy, albo, albo rękami się podpieramy. O, o, tak pokażę, że... No i tak, nie śpieszymy się, tak, bo to, to ma tak, tak ma to nie wyglądać. Tylko pyk, pyk. Możemy się położyć w dane miejsce. No i oddech, tak, oddech jest bardzo ważny. Posłuchajcie chwilę, jak oddycham. Polecam naśladować, na początku szczególnie. Oczywiście przy podnoszeniu, moi drodzy, na boczek i powolutku do góry. Żebyście się nie zrywali do przodu, przed siebie mocno, jak przy brzuszkach czy przy czymś innym. Nie, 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 nie. Powolutku mięśnie będą rozluźnione, więc żeby wam znowu coś nie strzeliło. Ulga jest natychmiastowa. To jest super w tym ćwiczeniu, tak, że nie, nie czekamy na efekt nie wiadomo ile czasu. Piłeczka pomogła, także krótka demonstracja. Nic nie boli, można kopać. <laughs> No i co? To tyle. Udanej zabawy, siemano.